Witam wszystkich bardzo serdecznie. <clears throat> Ja jestem Spider i witam was w kolejnym odcinku z gry Dead Island 2. Muzyka nam tu przygrywa ładnie. Zapraszam do zostawienia suba, lajka oraz komentarza. Tak standardowo, no tutaj nam się zombie zrespiło, ale to myślę, że nie problem.
Looks like Jesse or her friends were attracting the zombies on purpose.
O, trzech już na spokojnie już od razu załatwiłem. Tych myślę, że też uda mi się pokonać. Mam nadzieję, że raczej bez problemu. Może trochę tak, trochę prądu. Ich teraz... O, już myślałem, że wszystkich to załatwi. Ale praktycznie większość załatwiło. Także jest git. Ała, ten mnie jeszcze uderzył. No to nie poszło tak do końca jak chciałem, ale mam tutaj na spokojnie leczonko. Więc bez problemu.
Guess Jesse climbed up to the balcony and threw the ladder down.
Tak, jeszcze tutaj... O, generator. A, tamtą wodę zaelektryzowało, ale po co? Tego nie wiem. No ale dobra, wejdźmy tutaj. Tutaj widzę, że mamy pułapkę, którą zobaczyłem dopiero na nagraniu. Wtedy dopiero zobaczyłem, że tu pułapka była, a wcześniej się nie zorientowałem w ogóle.
Whoa, traps. I better watch my step.
No, lepiej uważać, ale widzę, że jest to w miarę widoczne. Dobra, jednak... A, tu była jeszcze jedna strzelba. No to dobrze, że mnie nie trafiło, tylko zombiaka, bo stałem w sumie tutaj na drodze. No, było blisko, ale nie będę narzekać. Wyszło na moje. A to bardzo chętnie przyjmę.
Hello? Jesse?
Kanister z wodą?
Anyone?
Nawet dwa. Nawet trzy, tylko pytanie, czy coś tu będzie się paliło?
Okay, now what?
Czy tak po prostu jest to tu postawione, bo czemu nie? Nie miałem apteczek wszystkich? O, to dziwne. Dobra, tam jest to, ale nie, nie dam rady tędy. Dobra, już wiem. Kanister z wodą jest właśnie po to, by to rozwalić. No właśnie. Wybejtować, ała, i nawet ogień. No dobra. Jeszcze tu jedno.
Why is no one coming?
Okej, to już wszystko.
I'm making enough noise here.
Nie, tego nie chciałem już. Wywal to. Tu co mamy jakąś nogę, która w ogóle nie jest mi potrzebna, nie wiem po co ona tu jest. Tu mamy szuflady do przeszukania i to chyba wszystko, co mogłem przeszukać.
Hey, the stairs are electrified.
Ja, czy to czasem nie przypomina tego domu, w którym już byliśmy? Czy po prostu tak domy wyglądają, czy zwyczajnie twórcom się nie chciało? To też tak może być, że po prostu twórcom się nie chciało i zrobili taki sam dom praktycznie. Jest tu wielkolud, ale wielkoluda potrafimy chyba załatwić bez problemu. Wystarczy ta broń. On tu pewnie zaraz wstanie. Mam rację?
Nie! O dziwo nie! No dobra. O, ale jest ten szwendacz. I nawet jeszcze jeden. No dobra. No i po szwendaczu. Chyba więcej mi nie będzie to potrzebne. Albo dobra, dawaj. Ten akumulator jest naprawdę fajny, by chociaż jednego zabić bez większego problemu. Będzie się cały elektryzować. No, myślę, że jest git. Walizka jakaś. O, nie przeszukałem tej walizki, tylko to, co było na górze. Szwendacz. Witam. I pewnie to teraz tam już zniknie. Ała. No tego nie zauważyłem. W ogóle gówno to tu widzę. Jeden załatwiony. I drugi też już załatwiony. Ale serio, gówno to widać, a nie wiem, pod którą jest latarka, jeśli w ogóle jest tu latarka. Ale patrzcie, zużyłem dwa razy ten akumulator, on się nie zniknął, czyli wtedy chyba coś się po prostu mi zbagowało. Najwidoczniej. A klucz majstra jakiś potrzebny. Ciekawe, czy go znajdę już teraz tutaj gdzieś, czy może jednak nie?
Need to kill this noise.
Halo? Witam. O, o. O, dobra. Nie wyszło aż tak źle, myślę. Chyba expa dostałem, więc jest git. O właśnie, a propos expa. Nie, nie to, tylko tutaj ekwipunek nie, zadania umiejętności. Czy mam coś nowego? Pokazuje mi, że tak jakbym tutaj coś miał. Tak, co to jest? Naciśnij lewy alt, wykonując ruch w dowolnym kierunku, aby uniknąć ataków wykonane w odpowiednim momencie uniki. Aha, zamiast obrona to unik, tak? O. No dobra, użyjmy tego. Nie wiem, jak mi to wyjdzie, raczej średnio, ale już trudno. Zobaczymy, jak mi to pójdzie.
Anyone alive in there?
Hey, turn the music off! It's drawing them to us!
No dobra, a skąd my wiemy, że to jest Jessie? No może to jest inna dziewczyna i co? Po prostu mamy to rozwalić.
Oh, God. My ears. I must be getting old.
Tu coś podniosę? Nie, to też jakieś skopę, nie skopę. Nie wiem, co to w ogóle jest.
Whew, sure glad you showed up.
Uuu. Wybacz, ale musiałem najpierw to.
I'm Jesse.
Ryan, I'm a friend of Michael's.
Oh, he never mentioned you.
We're, <laughs> apocalypse buddies.
You bonded over not being dead?
Kinda. Do you know where he is?
On his way to Monarch Studios.
Monarch Studios. You say why?
He had to get something important. So I made a lot of noise to distract all the zombies, and Michael snuck through the gate to the studio access road. My plan was to hang out with the construction guys till the zombies got bored and left.
Oh, the construction guys who are all zombies too?
Well, obviously I didn't know about that. They were fine yesterday.
Okay, well, look, your mom is worried about you.
Oh, they regained consciousness, did they? You know, she was perfectly sensible before she met Ricky. Now it's like trying to keep a couple of wasted teenagers alive.
They are lucky to have a responsible adult around.
I just hope Michael comes back. I miss having someone intelligent to talk to.
Need some help getting home?
I'm pretty sneaky when Michael's not galumphing along next to me. You can get going.
All right, well, good luck.
A, szczerze powiem, że znowu moja teoria, czemu została z tymi budowlańcami, nabiera jeszcze tym bardziej sensu teraz. Masakrator. A co to będzie robiło? Ale czy ja coś mogę z tym w ogóle zrobić? Czy tak chyba nie bardzo. Mogę to niby podnieść, ale w ogóle mi się to nie opłaca. To też mam słabe wszystko. Nie, nie opłaca mi się w ogóle teraz tutaj nic działać w tym. A przydałoby się wrócić w ogóle. Gdzie my jesteśmy? My jesteśmy tutaj. Teraz jak tędy wyjdę, to pójdę do Monarch Studio. Lecz ja bym wolał chyba najpierw się udać do, myślę, że Bel Air i zaopatrzyć się może w jakąś broń. Może po prostu iść i liczyć na to, że jakąś znajdę. Dobra, idźmy i po prostu liczmy na to, że coś znajdę, jakąś lepszą broń.
Monarch Studios? What does Michael need there?
O. Fuck. Tego mi się nie udało. To było ciekawe za to. Przyjemne jest to ciachanie tych zombie. O. Dobra. Lecimy dalej. Tylko wyjście to jest gdzieś tędy. A nie będę, myślę, że z nimi wszystkimi walczyć, ale tą jak już ogłuszyłem mocno, to niech będzie. Dobra. Muszę się przedostać tamtędy.
Także myślę, że mogę to zrobić na spokojnie. Jakaś muzyka w ogóle niezła grała. Ale myślę, że też bez problemu. Dobra, jeszcze ten szwendacz. O, i mnie chwycił. Dobra. Szybkie ciosy. Jest grubas, ale ten łamacz ma już 0 HP. No i łatwo. O to chodziło. Młotek do mięsa, jakiś stop żelaza, inne takie rzeczy. Dobra, to będzie wyło, to ja może po prostu sobie przebiegnę przez nich wszystkich, licząc, że nic mi się nie stanie. I tego sprintera jedynie, no dobra, dwóch przydałoby się załatwić, bo będą mnie tu denerwować. Dobra, szybkie uniki. Dobra, ten szwendacz też zginie z mych rąk. A bardziej z mojej siekiery. Coś tu dropnęli? Nie, nic nie wyrzucili. No dobra, tu chyba nic nie będzie raczej. Także mogę lecieć dalej do tego Monarch Studio. Tu jakiś wóz wojskowy. To może będzie coś. O nie, rojowy. Cholera. Dobra. To ominąłem. I tego pociachałem. Może coś będzie przy tym wozie. Jakaś broń lepsza? Nope. Ani trochę, ani nawet blisko nie było do tego.
Guess the distraction wore off.
A, no dobra. Ta beczka się do mnie zbliża, no to mi się nie podoba akurat. Witam cię, panie, kolego. I już cię żegnam. To było akurat szybkie, na szczęście oni tam dość mocno płoną. <coughs> Oj, przepraszam bardzo. Dobra, ten leży, w sensie po prostu leży, nie, że nie żyje. A, mogłem mu dobić głowę, o czym w ogóle zapomniałem, że coś takiego można robić w tej grze. No ale okej. On jest w sumie przemoczony, to czemu ja elektrycznością nie próbuję go zwalczyć? O właśnie. Elektryczność lepiej podziała, szybsze ataki. Ogólnie jest lepiej. Karta dostępu do sejfu.
That looks like a path.
A nie, do martwej strefy. Serio do martwej? A, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się ta nazwa. Oj. A, dobra, to u mnie się już odnowiło, ale ten dźwięk jest niepokojący. Nie lubię go. Powinni go zmienić. Kolejne tak samo. O, Chrisowy czat. Nie chce mi się teraz tego czytać. Zakładam, że i tak większość z was zna już te wszystkie notatki. A co tu mamy? Bomba rurowa.
Przedmioty miotane. Tu jest mięsna przynęta, w której w ogóle nie używam. Więc to myślę, że mogę z tym zamienić zamiast tej wody i mieć dwa takie, które od razu dają damage. Oho, no to przypał, ale to weźmy może tak. I tych możemy tutaj zelektryzować i pokonać szybciutko. Już więcej akumulatora nie mam. Dobra, ten wejdzie? No wejdzie, ale się nie spali. Dobra, teraz ginie. A, no to niezłe zużycie zrobiłem. Widzę, że ci są chyba bardziej odporni na to wszystko. Czemu w ogóle coś mogłem jakieś wykończenie zrobić teraz? Dziwne, ale okej. To jest. Wow, naprawdę jego ciało jeszcze za mną poszło. To nieźle. Czemu czasami jak coś... A, dobra. Kasę mogę zbierać bez naciskania F i to dlatego. Czasami wyrzucam. Już dobiję. Skoro mogę, to czemu nie? Dawaj mi tu akumulator. On jest bardzo fajny. Tego to chyba już załatwi. Na amen? Nie, o dziwo nie. No to ja go już pociacham do końca. Ale nic nie ma, no i właśnie, teraz zniknął akumulator. Może te akumulatory mają różną jakby wytrzymałość, coś takiego? No tego nie wiem, ale tutaj już wiem. Ała. No dobra, nie to chciałem użyć, tylko to. Ale też wyszło. Ło! Ten jeszcze żyje. Cholera. Dobra, teraz już nie. Troszeczkę mnie tu poskładał, ale na spokojnie mogę się uleczyć. I mam już 100% HP. Natomiast to, żeby ugasić, to myślę, że do tego może mi się przydać przedmioty miotane. I to zamienię. A, i teraz musi mi się odnowić. Oj, to nie, to chyba mogę po prostu tędy przeskoczyć? Czy może po prostu przebiec? Dobra, przebiegnijmy. O, dużo nam to nie zabrało. Tu jest jeszcze kolejna apteczka. To bez żadnego problemu. Tego człapacza to na spokojnie, te człapacze to w ogóle nic nie robią, damage'a praktycznie. O, mamy kanister z wodą, będzie łatwiej trochę. Niech to się ugasi. Coś tu jest? Nie, tylko zwykłe tekstury. Rzeczy, których w ogóle nie podniosę. Oho, i tutaj może mi się przydać teraz Ta bomba rurowa. Także rzućmy to. Jeszcze to. Ale poszły wybuchy. Ale mi się to podoba. O, witam biegacza policjanta. Dobra, ale teraz myślę, że... Ała! Czemu to w tą stronę odskoczyłem? Tego nie wiem. Ale kolejny biegacz, który jest dość wytrzymały. A czemu to tak? Dobra. Jeden, drugi. I teraz tak. Ała. Dobra. Kurczę, on jest wytrzymały. O cholera, jeszcze ogień! <gasps> Dobra, szybkie leczenie. Bo prawie bym umarł przez to. W ogóle zapomniałem o tym ogniu. Dobra. Ten mnie nie trafił. Temu możemy główkę zdeptać. Teraz myślę, że przydałoby się uleczyć trochę. Dobra, jeden atak, drugi atak. I wykończenie. O, przeżyłem, ale mocno na farcie. I to nawet bardzo mocno na farcie. Czemu to wcześniej nie mogło się aktywować i ugasić mi tego ognia? A, nieprzyjemna sprawa. Dobra, ten jest przemoczony, to go elektrycznością mogę potraktować. Tu mamy apteczkę, bardzo chętnie. A dlaczego tu próbuję? Na spokojnie to zrobię. Dobra. W tej wodzie szybko giną. Ja sobie pozbieram to, co mogę. Apteczki, nie apteczki. Bardzo chętnie. Szwendacz. Ała. Szczerze, chyba wolę obronę. Ała. O, niestety to mnie też razi. Dobra. Wiecie co? Ja jednak zmienię sobie tą umiejętność na obronę. To nie tu było, tylko umiejętności i poproszę to. To mi znacznie lepiej wychodzi. A, mam nadzieję, że nie będę musiał tutaj z większością już się bić. Tylko będę mógł się na spokojnie już udać, ale raczej wątpię. No, chyba będę musiał znowu się przez nich przewalczyć, ale teraz już wiem, że mogę w to walnąć, bo teraz już wiem, że tu jest ten hydrant. Ale to coś zrobi? Dobra, potrzebowałem dwa razy w to uderzyć. O, to mniejsza o to. Tutaj mogę to ugasić kanistrem z wodą. Ała, ale może tak bez ponięcia jeszcze. Ale tu mamy już życie. Nie, dobra. Nie muszę już z nimi tutaj walczyć. Wszyscy zostali pokonani. Tutaj mamy kastet. Szkoda, że kastet jeszcze zielony. A, w ogóle nie chcą mi dać fajnej broni.
Tutaj też nic, tylko proch strzelniczy, jakieś części metalowe. Dobra, otwórzmy to. To niezły grenadier, który jeszcze pukał w powietrze. Dobra. Ja się może odsunę. O, właśnie tak. Człapacz w ogóle chciał mnie złapać? <laughs> Złapać. Ale to mu się nie udało. O, właśnie. A, Monarch Studio. Tak, chcę się tam przenieść. Te animacje mi się podobają. Jak się przechodzi do nowego jakby etapu. O, a teraz mamy latarkę. Ciekawe, czy tą latarkę mogę automatycznie włączać? Czy jak to się dzieje? Szkoda, że jest noc. Bo przez to, że jest noc, to gówno widać tak naprawdę. Wy pewnie na YouTubie jeszcze mniej widzicie niż ja teraz. Nie jest to optymalne, ani trochę. Coś tu mamy. Mamy złom. O, to niezły złomek.
Monarch Studios. Why would Michael risk his life to come here?
Przetrwanie, jakaś nowa karta. Tak totalnie nowe. A przyłóż się bardziej do obrony, wykonaj w odpowiednim momencie blok lub unik, przywraca zdrowie. O. Dowal im wykonany blok powoduje potężną eksplozję, która... To też brzmi ciekawie. Kontrataki. A, czy ja wiem. Do wytrzymałości i siły. O. Może wezmę to, bo zdrowia tak naprawdę aż jak dużo nie tracę. Więc wezmę to, że jeśli będę cały czas robić te bloki lub uniki, w moim przypadku bloki myślę. Czekaj, to tak miałem rozwalić? Nie, to jakoś tutaj się chyba rozwalało. O właśnie. To dzięki temu będę mógł... O, będę zadawał po prostu większy damage, nie? I to wszystko, tak? Okej, no to niezbyt mi to wyszło. Tu musimy pójść, ale tu widzę, że też jest coś otwarte, więc może zwiedzę to najpierw? Może to jest po prostu...
Where would he be?
A nie, to jest po prostu inne wejście. No to mi się świeci na czerwono, tak jak... Chyba, że tu jest woda. Tak, tu jest chyba woda. Dlatego. O... Coś tu mogę zrobić? No mogę chyba to tylko przeszukać. Niby. Żyjesz? Nie, nie żyjesz. Ale tu żyję. Ała. Ała! Ataki wykonuję podczas gdy ja ją nawalam? No to nieźle. Ale dobra, ten już chyba ginie.
Tak jest. O, i odzyskałem zdrowie dzięki temu. No i takie umiejętności to mi się podobają. A nie tak jak tamto, jakieś uniki, głupie, nie uniki. A blokowanie jednak jest lepsze, przyjemniejsze. Coś tu mamy? Nie, tylko tak, żeby przeszukać jakąś gotówkę, niegotówkę i to wszystko. Ale ciekawe, czy Michael po prostu będzie się tak tu kryć? O, tutaj w ogóle nie wejdę. No to trudno się mówi. Tutaj coś jeszcze jest? Nie, tu nic nie ma. O, nie, chyba myślę, że wejdę normalnie od bramy. Chyba że mnie w ogóle tędy tu nie wpuści.
Not getting in here.
No właśnie, tędy nie wejdę, czyli jednak muszę tędy się udać. Dobra, tam też coś widziałem, w sensie celownik miałem czerwony, ale to już trudno. Szwendacz, ała. Głupi szwendacz. To zaraz spłonie. Dobra. To szybko pokaramy. Coś tu chyba wyrzuciła? Nie, nie wiem. Nie wydaje mi się teraz. Te człapacze są najlepsze. Najmniej... Aha, o. Chyba to lepiej jest rzucać na blisko, bo wtedy wszystkie trzy trafiają, a nie tylko jedna. O, tak mi się wydaje. Dobra, coś tu mogę przeszukać. No tu mamy dzidę, której w ogóle nie chcę. Ona do niczego mi się nie przyda. Tu ktoś będzie? Będzie jakiś zombiak, szwendacz. Ale to też na spokojnie. Dobra, połamany. Coś tu znajdę? Jakieś materiały, nie materiały. Tam mi już krzyczy. Podlizać się suce, okej. Halo? O, dwóch tu ich jest. I teraz jedno. O, jedna gwiazdka nie zadziałała. I to chyba dlatego. Nie wiem, dziwnie. Czasami te gwiazdki zadają mega duży damage, a czasami praktycznie, że zerowy. Nie wiem, jak to wreszcie działa. Jakaś elektronika. Elektronika chyba jest dość rzadka, więc w sumie dobrze. Tu możemy wejść, ktoś tu będzie. Nie, nikogo tu nie ma. Możemy to sobie wszystko poprzeszukiwać, mieć więcej rzeczy. Ojej, nie to. O, tu jest warsztat. O, proszę. Ale co z tego, że jest tu warsztat, skoro nie mam żadnej broni nowej, lepszej. Więc po nic mi ten warsztat tak naprawdę.
Dobra, mamy jakieś chemikalia, nie chemikalia. Może tutaj też mogę się udać, dostać? Nie, tutaj już nie, czyli chyba wszystkie te takie kampery już przeszukałem. No nie, dobra, to jeszcze tutaj mi został. I po tych chyba będę uciekać do tego budynku dużego. Bo tak mi się wydaje, że chyba raczej muszę tam się udać, jak już klucz do studia.
Jeez.
No to chyba tym bardziej teraz muszę się udać. To nawet jeszcze bez próbowania otwarcia już znalazłem te klucze, bo prawdopodobnie gdybym spróbował, to by po prostu pisało, że jest zamknięte i potrzebuję kluczy. Także teraz je znalazłem. Ale coś tu jeszcze mamy. No niby coś tam się chyba świeci, że mogę podnieść. Tylko ciekawe co. Tu gotówka, nie gotówka. To wszystko sobie zbiorę. Oczywiście gotówka mi się przyda prędzej czy później. A to jakieś tutaj. O, i mamy kartę nową. Tutaj. To, co mamy teraz, to jest dopiero się rozkręcasz, blokuj. O, nie potrafię czytać. Blokuj ataki lub otrzymuj obrażenia od zombie w krótkich odstępach czasu, by zdobyć kumulację się nieznaczną premię do obrażeń. Lub wal w nich, póki leżą, powal zombie, aby otrzymać umiarkowaną premię do obrażeń zadawanych bronią dystansową, rzucaną bronią i przedmiotami miotanymi. A nie, chyba wolę to. Bo czasami dostanę damage i to w krótkich odstępach czasu, a ja zamiast blokować, to staram się nawalać dalej, więc myślę, że to bardziej mi pasuje. Coś tu znajdę, jakieś takie materiały, jakiś ten pojemnik, ale żadnej broni. Kurczę, naprawdę dawno już nie znalazłem żadnej broni w tej grze. To mnie dość mocno zaczyna niepokoić. No i teraz znalazłem broń, ale kumpel... Jakieś słabe w ogóle. Co jest? Ja jestem aż tak mocno do przodu z całym tym swoim poziomem, czy coś jest nie tak po prostu z tą grą? Nie wiem. Ale mamy 10. I mamy kolejne umiejętności, tym razem tutaj. To nic cię nie powstrzyma, atakowanie zombie powalonych na ziemię zapewnia nieznaczną premię do obrażeń. Nie. Też to takie niezbyt jest dla mnie ciekawe, że tak powiem. Tu mamy tylko proch strzelniczy zaraz przy cieknącym się oleju. O, nie wygląda to dobrze, także dobrze, że w sumie to zabrałem, bo jeszcze by mogło niefajnie to podziałać. Dobra, i tutaj chyba wszystko, no bo tam też nie przejdę, muszę się tutaj udać. Także wchodzimy do środka.
Zwiedź plany filmowe.
Wow. Movie magic in action.
Mhm. Tylko na pewno słyszę, że jest tu dużo zombie. O, tu jest jeden. To mogę go na spokojnie, myślę, teraz pociachać. Teraz mogę wejść tutaj na górę, zobaczyć, czy coś tu zdobędę. Na pewno jest kolejny. Ała. No dobra. Nie wiem, kiedy oni atakują, a kiedy po prostu próbują do mnie podejść.
Uh-huh.
Bezpiecznik? Okej, czyli na pewno będę musiał gdzieś wsadzić ten bezpiecznik. Tak zakładam, no raczej po to on tu jest. Tylko gdzieś wsadzić.
How do I get out the other side?
Tam jest w środku kolejny. Także jego też myślę, że mogę na spokojnie załatwić zaraz, jeśli w ogóle dam radę się do niego dostać. Bo widzę, że tędy w ogóle idę zupełnie gdzie indziej. Tu jest pojemnik jakiś, tu mogę zeskoczyć. Tu mamy drzwi, ale to na zewnątrz. Tu coś mamy, no tu mamy to. Czyli takie w sumie... A, tu bezpiecznik będzie przydatny, dobra. A co tu mamy?
Wonder what these do.
Efekty specjalne. O, tu chyba będę musiał jakąś walkę zrobić, coś takiego. W sensie obronę. O to mi chodziło. O, I pewnie te zombie, co tutaj jest, no tak to go nie załatwię w ogóle. O. No dobra, czyli będę musiał wsadzić ten bezpiecznik w tamto miejsce i dopiero dalej podziałać. Ale zanim to zrobimy, dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie. Zapraszam do zostawienia suba, lajka oraz komentarza i do następnego. Yo!